Hello, Subkowie in Poland. I'm Mr. Dan. I'm so glad that you're enjoying my programs, and I wanted to say that I loved the way that you told the story of Grandma and the Great Gourd with Legos. It was awesome. Keep up the good work. Bye-bye.
Ciekawe, co ten pan Daniel dzisiaj wymyśli. Zobaczmy sami.
Langston Hughes.
O, chyba będzie jakaś książka z poezją, do której dorwał się lwik. Langston Hughes, czarnoskóry poeta. Pył senny. Wyjmij z pyłu gwiezdnego kawałki pyłu gwiazd, odpryski gradu, a zostanie ci pył senny, nie na sprzedaż. Nie podobał się lwu ten wiersz. Ale teraz przyszedł misiu. A, misiu uwielbia poezję. Jest bardzo wielkim fanem poezji właśnie Langstona Hughesa. Ciekawe, czy tak samo będzie odczuwał ten wiersz jak lew. Pył senny. Wybierz z pyłu gwiezdnego pył ziemski, pył od chmur, pył od burzy, a także odpryski gradu, a zostanie ci garść pyłu sennego. Nie na sprzedaż. Jej! Jej, jaki piękny wiersz! Co za wiersz! Jaki wspaniały wiersz tego Langstona Hughes. Obiecuję, że nigdy, nigdy nie wymienię mojego pyłu sennego na żaden garniec z miodem ani na żadne pieniądze. Popatrzcie, i miś, i lew przeczytali ten sam wiersz, ale zupełnie inaczej czuli się po przeczytaniu tego wiersza. Lwu nie za bardzo podobała się ta poezja i raczej uważał, że jest nudna, natomiast misiowi wręcz przeciwnie. Magiczna. Tak. I muszę przyznać, że ja przyznaję rację misiowi i myślę, że to cudowny wiersz. A może doradzimy Lewkowi, jak czerpać przyjemność z poezji?
Jak mieć tak otwarty umysł, żeby rozumieć poezję i żeby z przyjemnością ją czytać? Nie wiem dokładnie, jak wam powiedzieć, jak czytać poezję, ale wiem na pewno, jakich narzędzi będziemy potrzebować. Pierwszym narzędziem, które sprawią, że wiersz będzie wam się wydawał magiczny, jest obcęgi? Nie. Masz na myśli, że mamy użyć obcęgów, żeby wiersze były bardziej magiczne? Obcęgi nie są dobrym narzędziem do tego. Musisz zgadywać dalej. Ciekawe, co teraz wymyślisz. Młotek? <laughs> A co zrobisz z tym młotkiem? Będziesz walił w wiersze, żeby były bardziej magiczne? O nie. Myślę, że nie. Zgaduj dalej. Nie podpowiadaj, misiu. Lew musi pomyśleć sam. O! Takie elektryczne narzędzia to używajcie z pomocą dorosłych. Nie sądzę, że wiertarka pomoże, żeby wiersze stały się dla nas bardziej magiczne. Te narzędzia, których używamy, aby wiersze stawały się dla nas magiczne, to nie są narzędzia stolarskie. Trzeba będzie użyć głowy. Tutaj znajduje się na górze twojego ciała. Popukajcie się 3 razy, żeby sprawdzić, czy ona tam naprawdę jest. Ona pomaga nam wzmocnić naszą wyobraźnię i daje nam różne pomysły, żeby wiersz stał się magiczny. Będziesz potrzebował też swojego brzucha, bo tu w środku <laughs> będziesz czuł takie gilgotanie. Kiedy twój brzuch dobrze pracuje, to i twoje uczucia działają prawidłowo. Pomaga twoim uczuciom wybrzmieć. Ostatnim narzędziem, które będzie ci potrzebne, jest twoje serce. Serce. Sprawdźcie, czy macie serce. Posłuchajcie, zamknijcie oczy. Przyłóżcie dłonie do klatki piersiowej i posłuchajcie, czy wasze serce bije.
Tk, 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 tk. Jeżeli bije, to bardzo dobra wiadomość, bo wiersz nie będzie magiczny, jeśli nie użyjecie swojego serca. W ten sposób możecie podzielić uczucie zawarte w wierszu z tym, kto go napisał. A więc głowa, a więc brzuch i serce. Serce. Może przeczytamy więcej wierszy tego poety i sprawimy, żeby były dla nas magiczne. Bukiet. Pozbieraj szybko z ciemności wszystkie piosenki, które znasz, i rzuć je do słońca, zanim się roztopią niczym śnieg. Jeszcze raz. Zbierz szybko z ciemności wszystkie pieśni, które znasz, i rzuć je szybko do słońca, zanim się roztopią niczym śnieg. Zbierz wszystkie pieśni z ciemności i rzuć się do słońca, zanim się roztopią niczym śnieg. Jak się czujesz, kiedy słyszysz ten wiersz? Co sobie wyobrażasz? Jakie pytania sobie zadajesz? Zbierz szybko z ciemności wszystkie pieśni, które znasz, i rzuć je do słońca, zanim roztopią się niczym śnieg. Dla mnie to oznacza, żeby chwycić w dłonie wszystkie kawałki piękna. I ten, i ten, i ten. Chwycić to piękno, wszystkie, które możesz, całe, które możesz zebrać i wyrzucić do światła, żeby każdy mógł to zobaczyć. Jak lśni to piękno. Dla mnie to dość magiczne. Ach, widzę, że też wam się podobało. Dobrzy z was towarzysze. Wybierzmy więc następny wiersz. Może ten, może ten. Chcecie, żebym przeczytał wiersz pod tytułem Niebo? Chcecie przeczytać wszystkie wiersze. Misiu, chcesz przeczytać wszystkie wiersze tego poety. Wiem, że naprawdę kochasz poezję. Niebo to miejsce, gdzie szczęście jest wszędzie.
Zwierzęta i ptaki śpiewają, tak jak i wszystko wokoło. A kamień mówi do kamienia i odpowiada, jak się masz? A drugi odpowiada, mam się dobrze, a ty? <laughs> Rozumiecie? Mówiące kamienie. Czy kiedykolwiek rozmawialiście z kamieniem? A czy miło wam się rozmawiało? Myślę, że to bardzo ciekawe. Więc myślę, że ten wiersz wydaje się wam prawdziwy, ale przeczytajmy go jeszcze raz. Niebo to miejsce, gdzie szczęśliwość jest wszędzie. Zwierzęta i ptaki śpiewają, tak jak i wszystko wokoło. A kamień pyta się kamienia, jak się masz? A tamten odpowiada, mam się dobrze, a ty? Jakie uczucia znaleźliście w tym wierszu? Z czym się wam on kojarzy? Albo co sobie wyobrażacie, kiedy myślicie o tym wierszu? Pan Langston Hughes próbuje podzielić się z nami swoimi myślami i uczuciami. Jeśli macie czas, to chciałbym przeczytać jeszcze jeden wiersz. Może, misiu, ty wybierzesz. Co chciałbyś? A, pragnienie. Dobrze, przeczytajmy więc wiersz Pragnienie. Ciekaw jestem, jak to jest zrobić gwiazdę. Oj, jak bardzo chciałbym się dowiedzieć. Jak to jest chodzić po linie, to kolejne me pragnienie, które chcę zrealizować, zanim stąd odejdę. A czy wy wiecie, jak to jest zrobić gwiazdę? Albo jakie to uczucie chodzić po linie? Jak to jest zrobić gwiazdę? Albo chodzić po linie? Czy kiedykolwiek chodziłeś kiedyś po linie? A czego jeszcze nie zrobiłeś w życiu, a naprawdę, naprawdę chciałbyś spróbować? Piękna książka.
Myślę, że właśnie ten Langston Hughes to chce, aby życie wypełniło się magią i dlatego pisze wiersze. Lewku, czy chciałbyś przeczytać kiedyś więcej wierszy tego poety? <laughs> Tak, tak właśnie myślałem. Dziękuję, że się do nas przyłączyliście. A wy, polscy uczniowie, koniecznie obejrzyjcie teraz ten cały filmik po angielsku. Link macie pod filmikiem oraz w komentarzach. Pa!